Ten odcinek będzie mocny. Obejrzymy w nim razem z Admirosem najnowsze trailery do Garten of Banban sześć.
A jeżeli chcecie więcej odcinków ze mną na kanale Przemka, to zostawcie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę.
Zostawcie także koniecznie suba z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, czy wolicie Garten of Banban, czy może Poppy Playtime. A przypnę wam serduszko i odpiszę.
Jedziemy z tym śledziem.
Posłuchaj, tutaj widzimy, co się stało z naszą królewną kangurzycą. Zobacz.
Co jest grane? Queen Bouncelia. I czemu to jest krzyż jakiś?
Ty nie wiem, co jest?
O co chodzi?
To jakiś, może nawet jakiś kościół był tutaj w przedszkolu.
Aha. Ej, bo ona ostatnio przecież w Garten of Banban ten, y, eksplodował jej brzuch i wyszły te Nadi Ones.
Tak, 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 ale co jest?
I ona teraz leży.
Kto to jest?
To jest... To jest wersja żeńska Benito? What?
Co tu?
E, Halloween? <laughs> Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? W ogóle, nie wiem, czy zauważyłeś, ale inne w ogóle są klucze do wejścia, że to nie jest karta, ale jakiś taki, no dużo nowocześniej, to jest jakaś nowocześniejsza część przedszkola.
E, tak. Aha. Już w sumie nie ma przedszkola, jest jakaś kolejna część, bo zobacz, do, Benita dostała ten krucyfiks, no i otworzyło się przejście.
Tak, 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 tak. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Tutaj coś zaraz wyskoczy, jakiś jumpscare, mówię ci, bo to jest jakiś labirynt. I cuksy!
Mhm.
Ej, to Halloween jak nic!
Tak! To jest jakby, jakby taki park.
O! Widziałeś to?
Co to jest? Czemu tam była głowa Banbana?
Banban! <laughs> Nie wiem, co jest?
Aha, dobra, to jest zagadka z cukierkami, że trzeba zebrać cukierki wszystkie.
Cukierek albo psikus. O właśnie, widzowie, napiszcie teraz w komentarzu, czy obchodzicie Halloween, czy nie.
Aha.
Bo jesteśmy ciekawi razem z Admirosem.
No, ja jestem ciekaw, co się dalej wydarzy w sumie też.
Ja też, bo co te piłki w ogóle? Dlaczego tu jest tyle tych piłek?
A no bo to nie wiem, czy wiesz, to są...
O, co jest? Patrz, jest, ona żyje i jest już różowa, a nie biała.
Aha. E, a bo to dla niej cukierki, to była misja, trzeba było jej przynieść cukierki.
O! Zjadła. Pa.
Albo próbuję zjeść. Co?
<laughs> No zjada, zjada.
Tak, zjada. Zjada cukierki, one znikają, no.
Tak, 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 tak.
A te piłki to są uczniowie, nie wiem, czy pamiętasz, w, w Garten of Banban dwa były, no.
Tak, właśnie pamiętam. Chciałem to powiedzieć, Banbalina, czek.
Goni, goni.
Ej, goni! Zobacz, kto tutaj leży. To jest Banban.
A w zasadzie...
Co? Patrz!
Co? To był kostium Banbana.
Kostium Banbana, ale się grubo zaczyna ten trailer. Nie no, ja bym chciał. Nie wiem jak ty, ale ja bym chciał się przebrać za Banbana.
Eee, wtedy moglibyśmy odkryć kolejne sekrety przedszkola Banban.
Oj, tak, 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 tak.
No.
Patrz, fabryka Żywenium.
Patrz, jesteśmy w fabryce. No. A, widzisz, on nie wie, że jesteśmy tym, że, jest, że to my, tylko myśli, że to jest Banban.
Tak, tak, totalnie, ale sprytne, I Q dwieście.
I jeszcze każe nam pracować w jakimś tym, w tym, no, przy obsłudze.
Podoba mi się ten motyw, naprawdę.
<laughs> Oj.
Nie no, za ten trailer widzowie łapka w górę, łapka w górę się należy.
Jak najbardziej. Patrz, będziemy, będziemy musieli siedzieć w control roomie i pilnować kamer. O, najgorsza robota.
No. Tak, no.
<laughs>
Totalnie najgorsza.
Okej. A on będzie gdzieś tam na zewnątrz, tak?
Chociaż z drugiej strony nie narobisz się, nie? <laughs>
No niby tak, ale czekaj, myślę, że my tutaj przyszliśmy w jakimś yy, ważnym, ważnej sprawie.
No na pewno, jak zawsze w Banban.
Aha, chyba jeden, chyba jeden konwojer się zepsuł, tam było tak napisane. Nie zdążyłem przeczytać notatki.
Telefon.
Aha.
Ej, nie wiem czy... O, o, o.
Aha, tak, no, no, trzeba patrzeć na te taśmy.
Ej, czyj to jest głos? Kogo on ci przypomina?
Poppy.
No właśnie, totalnie chciałem powiedzieć, że w ogóle to pomieszczenie jest podobne do fabryki Playtime.
<laughs> No, totalnie Poppy. No w sumie tak, ta, ta fabryka z pierwszego chapteru, gdzie ten Huggy Wuggy spadł.
Tak. Tak, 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 właśnie.
I w ogóle widzowie, jeżeli czekacie na Poppy Playtime Chapter trzy, to zostawiajcie łapę w górę i piszcie hashtag chapter trzy.
Oj tak, ja bardzo czekam.
O.
Sam napiszę hashtag chapter trzy, wy też to zróbcie.
<laughs> A tu widzimy, że właśnie coś się zepsuło i chyba musimy to naprawić.
<laughs> Oj, i to gruba awaria tutaj się wydarzyła.
Zgłosić do Banbaliny musimy, bo ona w biurze siedzi. <laughs> Tak, i że ona znajdzie rozwiązanie.
Tak? O, tak było napisane?
Czyli my tego nie naprawimy, musimy iść do Banbaliny.
Dobra, tutaj trzeba iść do, do szefa, do szefowej.
Aha.
Szefowa Banbalina.
Ja się boję, że ona się skapnie, że, że to nie jesteśmy my Banbanem, że to jest ktoś inny. Że to jest ten rodzic, co szuka dziecka.
Bo w końcu, w końcu Banbalina to jest małżonka, więc no kto, kto nie zna lepiej Banbana niż ona, nie?
Aha.
O, jest!
Jest!
Boss!
O, z szefem jest, numer jeden.
This is me. I've been information about what happened on the assembly.
Aha. Tak, coś się stało z linią jedną.
Mamy problem, Houston, na linii.
No.
Tak, tak, tak.
Wszystko jest pod kontrolą. Dobrze, dobrze, Banbalino. Bardzo git, git.
Banbalina dobrze zrobi, dobrze robi. Dobry przekaz leci.
No. Okej. Naprawimy to bardzo szybko, tylko się musisz uspokoić.
Dobra, teraz nas rozpozna, mówię ci.
<laughs> Myślisz?
Tak, jest osiemdziesiąt dziewięć procent szans, wyliczyłem to teraz.
Tak? Boję się.
<laughs>
Chyba jeszcze nas nie rozpoznała, zobacz.
Widzisz? Coś tam mu powiedziała chyba.
A, że pachniesz zupełnie inaczej.
Że nie... Znaczy, no, mówię, mówię.
Oho, już wie, ona już wie. Mhm.
Ona teraz jakąś zagadkę da i nie będziemy znali odpowiedzi i będzie jumpscare.
A. I papa, i wy, wy, wy zostaniemy wyrzuceni z biura.
Coś tu śmierdzi, coś jest na rzeczy.
You can...
O, dobra. Każe nam zdjąć to.
Tak, że możesz zdjąć kostium. A, czyli ona jest, ona jest po naszej stronie.
Co tu się dzieje? Serio?
Tak, ona jest chyba po naszej st- Albo i nie.
O nie! Alarm!
O, o.
O nie!
Co tu się dzieje?
Ej, ta fabuła mi się podoba. No, coraz bardziej czekam na...
Jest dziwna, jakaś taka inna, inna niebanbanowa, że mam jakimś ludziom pomóc, jakieś panele wyłączyć.
Tak!
Co tu się dzieje?
Podoba mi się, ja coraz bardziej nakręcam się na ten chapter kolejny, piąty.
<laughs> Szósty, szósty chyba teraz wychodzi.
Piąty czy szósty, nie wiadomo, który w sumie pierwszy wydadzą. O, dobra, i teraz pod presją, pod presją matematyka.
O, matematyka.
Dobra, no dobra, no i wskacz.
Tak, to trzeba pewnie biurko dodać plus liczba markerów, to wtedy w jakiej kolejności musisz włączyć przyciski.
O ja nie mogę, to trzeba zapamiętać.
No.
Dobra, pierwsze jest git.
Pierwszy, udało się.
Okej. No szybko, rób, rób, no szybko, gdzie on chodzi?
Gdzie teraz? Gdzie ten, gdzie ten, gdzie ten chłop idzie?
No dwie minuty, co jest? On nie wiedział, on nie wiedział, on nie chciał.
O, dwójka jednak. <laughs> Trafił.
Dobra, trafił. No i co?
Teraz tutaj trójka. Markery, zgadza się, albo liczy.
No nie! Coś kliknął źle.
Nie klika. Nie mógł kliknąć.
O.
<laughs> Tak to wyglądało.
W ogóle ten pilot, zobacz, jest tutaj żółty też. W końcu, w końcu mamy żółty pilot.
Ta, ale do czego on służy, nie wiem.
Drona nie ma, zobacz. Zauważyłeś to, że jakby nie ma drona?
Aha.
Ciekawe, ciekawe, czyli może mamy jakieś inne urządzenie.
Myślę, że dronik już nie jest potrzebny. Tak mi się wydaje.
Ja bym chciał, żeby na przykład był, nie wiem, samochód na pilota, wyobraź sobie w przedszkolu Banban.
dwanaście sekund. Ta.
<laughs> To byłoby mocne.
No bo już to, to byłaby przesada.
O, tam ktoś wyszedł chyba, coś tak mi się wydaje. O, jest, jest Banbalinka.
Jest, Bambalina.
Czyli udało się, udało się. I co ona teraz zrobi?
Ale idzie sztywno, <laughs> Jezu.
I knew you could do it.
A, wiedziałem, że dasz radę. No super, jesteśmy najlepsi, bo nacisnęliśmy guziki w dobrej kolejności.
No! Banbalina nie potrafiła sobie z tym poradzić.
Ktoś idzie, chowaj się.
O!
O, Jester.
Chester.
O.
O, o.
<laughs> Ale to jest dziwne, że on tu po prostu sobie jest.
Tak, tak, bardzo, bardzo dziwne.
Prowadzi jakąś firmę. A, bo ona zadzwoniła do, do niego, żeby go sprowadzić tutaj chyba i se zażartowała z czymś.
O! Zaraz będzie Iba.
Wkurzył się.
Po premii poleci jak nic, zobaczysz.
<laughs> O.
<laughs> O, idzie sprawdzić. Tamten strój został. Pamiętasz to?
Tak!
O nie, zostaliśmy zdemaskowani, on teraz nas szuka.
Idzie, po, idzie jumpscare robić, patrz, patrz.
Nie, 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 nie!
Tak, tak.
No co jest, uciekaj!
Przywalił. O, o,
O! Syringeon to jest chyba całe jego laboratorium.
o.
Patrz.
No mówiłem ci, że on będzie, ja to czułem.
Będzie, będzie, będzie. To jest jakaś izba przyjęć. <laughs>
<laughs> Izba przyjęć dla królowej Bounceilli. No.
Łamigłówki nowe widzę tutaj. Ej, ale graficznie jak to fajnie wygląda.
Tak.
Dużo lepiej. Podobne do Poppy Playtime już graficznie.
No. Normalnie chyba to silnik to Unreal Engine chyba tutaj wleciał. Tak to wygląda.
No, takiego Garten of Banban potrzebujemy zdecydowanie. O co?
<laughs> Tak, tak.
Dwóch widziałeś? Dwóch Syringeonów, co jest?
Może ich jest po prostu więcej, a my o tym nie wiemy jeszcze.
Patrz, może chodzi, że jest dobry.
Patrz, jest czerwony i różowy.
Tak, może dobry i zły. Bo jeden był zielony.
No. Jeszcze zielonego gdzieś tam widziałeś? Ja nie widziałem zielonego.
Tak, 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 był zielony, e, zielony pokój jakbyś.
Ej. Zielony to toksyczny pewnie.
Może, ej, też coś może być na rzeczy.
No.
Pamiętaj, że w tych grach to różne rzeczy się dzieją nadprzyrodzone.
Ta.
A...
O, krowa Bouncelia na wyczerpaniu.
No...
Ciekawe, czy on będzie chciał ją uratować, czy jednak jakby coś jej zrobić.
Trzeba... Ja myślę, że on będzie chciał ją przerobić na złą postać. Ej, tutaj na starcie patrz jakie grube rzeczy. Nowa postać i auto.
Co to było?
Jedziemy autem.
Twoje wymarzone auto w końcu.
Tak, a ja miałem takiego moda i odcinek, nie wiem czy widzieliście, jest taki odcinek, gdzie ja dodałem jazdę autem w Garten of Banban i w końcu to się stało, nareszcie.
<laughs> Dodali. <laughs> W trailerze, co prawda, ale jest autko.
Ale jest, już jest.
W końcu uciekamy z y, Garten of Banban.
O, o, gift shop jakiś, sklep z pamiątkami w Banban.
Udało się. To już na wyjściu, to już na wyjściu. Nie, nie skręcaj tutaj, co jest?
Czyli... No nie, czemu nie pojechał dalej?
Nie! Co to jest za jakaś postać? Ja nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc.
Ja też nie wiem, to jakieś takie nieudane eksperymenty to są chyba. To jest jakaś ćma czy coś?
Aha.
Czy mucha? Nie wiem.
Nie wiem, co to jest.
Co tam było? Jakieś prezenty to są?
Nie wiem. No gift shop, gifty, prezenty, no po prostu.
Tak. No, ale wszystko popakowane to mystery boxy takie w sumie kupujesz.
<laughs> Mystery Box Banban, no.
No nie wiesz, co jest w środku. Dobra, no i co? No i jakie tutaj mamy zadanie? Wszystkie półki wyglądają tak samo.
Nie wiem. Coś będzie nie tak, jakieś przejście.
O, tu są jakieś giga prezenty. Giga prezent.
A.
Au.
A, i tu nic nie ma, po prostu wracamy.
To...
To jest mechanik jakiś, what the...
To jest jak... Tak, tak, właśnie patrzę.
Nie, no nie wierzę, to dodali mechanika do Garten of Banban sześć.
Ej! Co tu? Ktoś autko nam zmiażdżył?
E?
Nie! Nowy Passat!
No i papa, nie ma ucieczki.
Nowy Passat w T D I.
<laughs> Czyli oni nam pomagają.
No nie.
Nieudane eksperymenty.
Ale autko!
O, nie ma autka, nie ma ucieczki.
No nie. O, jest ucieczka jednak.
No i...
Patrz!
Nie, to jest kolejny poziom e, przedszkola. Będziemy jeszcze głębiej, jeszcze niżej.
To są jakieś katakumby.
A, patrz, o, o, to ona niesie te prezenty tego, Nabnaba.
Nabnaba, no.
Niebieskie, no.
Ale to dla niego te prezenty będą? No coraz bardziej zagadkowa ta fabuła.
Nie, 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 to jest gift shop, to jest gift shop, wiesz, to są prezenty, co możesz sobie kupić. Mi- Mystery Boxa z Nabnabem na przykład.
Okej. Rzeczywiście, no ma to sens, ma to sens.
No, no, no. Ale po co to niesiemy? Nie mam pojęcia. I gdzie?
No...
W jakim celu?
Nie mam, nie mam zielonego pojęcia, ale jest autko, są nowe, nowe są.
Wyjście.
I'll prepare the costumes and you drag the bus to the
To są autobusiki.
To są kostiumy. Kostiumy to są.
Tak? Kostiumy?
Tak, powiedziałem, przygotuję kostiumy. To są kostiumy Nabnaba.
A może to ma coś wspólnego z tym poprzednim trailerem i kostiumem tego, Banbana?
<laughs> Aha.
To się wszystko może łączy w całość. Ej, teraz jesteśmy Nabnabem!
Tak, tak, tak.
Widzisz to?
No mówiłem ci kostium.
Ja, człowieku, ale sztos.
Co tu się dzieje?
Nawet zapach choinka tam po prawej, widziałeś to?
Tak, tak, widziałem, no.
A.
Czy to już będzie ucieczka, czy my jedziemy do jakiejś, nie wiem, kolejnej strefy przedszkola?
Wiesz co, powiem ci, że na pewno do kolejnej strefy. My tak łatwo się stąd nie wydostaniemy.
O!
Skanowanko.
Myślałem, to jakiś laser chce nas, wiesz, tam przeciąć w pół.
No, ale patrz, oszukaliśmy ten, ten skan, bo jakby nie rozpoznało nas.
Mhm. Tak, tak.
O, gaz do dechy, patrz jak to leci!
Policja goni, policja goni, gaz do dechy.
Banbanowa policja, co tu się stało?
Co jest? No jak to co? Łańcuchy te, kolce rozłożyli chyba.
Ej! Człowieku, ale jazda!
Nie wiem, nie wiem, totalnie jestem w szoku, powiem ci.